Witam wszystkich na moim kanale Zdrapki.de. Dzisiaj przygotowałem dla Was takie zdrapki. Platynową siódemkę za 10 euro, sztabka złota po 10 euro, skrzynia ze skarbami po 5 euro, tłuste 500 po 5 euro i super siódemki po 2 euro, jak i taka zdrapka jakby kółko krzyżyk też po 2 euro. I że nie umiałem kamery nastawić i mi się co 5 minut wyłączała, to miałem też zdrapki po 1 euro, które już zdrapałem, no ale niestety nie będą w całości w filmie, czyli te były już przegrane, a pośród tych tylko te tutaj udało mi się coś trafić, czyli tu jest 6 euro, co nie, trafione. Tak jak tutaj widzicie 2 euro, następna 2 euro, po 1 euro i po 1 euro. No, to są trafione na razie. No. Czyli tak. Zapraszam jeszcze raz do oglądania odcinku i nie zapomnijcie oczywiście kliknąć suba, jak i dać łapkę do góry, żebym wiedział, że chcecie oglądać odcinki nowe, a zdrapki są moje hobby i będę dla Was na pewno nagrywał. Czyli co? Nie przedłużając, zaczynamy drapać. Nie? Nie wiem, czy mi się uda to wszystko w jednym odcinku dzisiaj podrapać. Zobaczymy, co nie? Oczywiście łyk kawy. Proszę bardzo. Dzisiaj długopisik dostałem. Taki z lotto. No to co? Pierwsza zdrapka, czyli po jeden już wszystkie wykończyłem. I jedziemy. Super siódemka. W tej oto zdrapce trzeba od 1 do 7 znaleźć tłustą siódemkę. No i oczywiście sumę, jaka będzie z boku, co nie? Oczywiście wygrywa. Mój oryginalny klucz do roweru z dziurką. Patent, proszę zobaczcie, jak zdrapuję, to możecie zawsze widzieć, jak tak trę. Proszę bardzo. Prześwituję. I zaczynamy zdraping. Zapraszam jeszcze raz do oglądania filmu. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. Nie? Będzie bardzo miło. Dziękuję i jedziemy. 9, 4, 2, 5, 0, 6 i na końcu trójeczka. Czyli ta zdrapka jest pusta. Ok, przechodzimy do następnej. To odrzucam. I następna, super siódemka. Proszę bardzo, zdrapeczkę macie na całym ekranie i jedziemy. Można wygrać 50 tysięcy euro, 7 szans do wygrania za 2 euro. I jedziemy, następna. 6, 1, 9, 4, 3, 0 i 8. Jakże blisko, jakże blisko. Zobaczymy, co następna da. Odrzucamy i następna wjeżdża. Proszę bardzo. I jedziemy. 6, 2, 8, 4, 0, 1 i 9. I następna. Proszę mi się tu nie trzęść kamerko. I jedziemy. 5, 9, 6, 1, 8, 0. Dziękuję pani. I następna zdrapka. 6, 9, 4, 8, 5, 2 i 0. Zdrapka numer 12. Super siódemka uparta. Uparta, uparta. Ok. I poszli. 0, 4, 2, 6, 3 i 1, 8. Nie ma. Nie dało nic, uwierzcie w to. Tyle zdrapek. Następna wjeżdża. Ta oto tutaj. Wiecie, ładuję od razu telefon. Wszystko naraz robię. Powiększymy. Czyli w tej zdrapce trzeba znaleźć trzy takie same sumy w pionie, w poziomie i po przekątnej. I wtedy ta suma wygrywa. I na dole jest jeszcze gra taka, żeby trzy takie same symbole znaleźć i wtedy jest 10 euro, nie? Więc zapraszam do oglądania. Powiększamy i jedziemy z kółkiem krzyżykiem.
20, 100, 5. I tutaj zaczniemy. 100, czyli tu jest szansa na stówę. 20, nie ma. Zobaczymy tą tutaj. 10. Tu też nie będzie, czyli wychodzi, że tylko tu jest szansa na stówę. I 500, niestety. Tu jest 100 i tu jest 20, czyli się nie zgadza. Pusta zdrapka. Odrzucamy. I następna. Jedziemy. 50 w środku 50 tysięcy, czyli tu by musiało być 50 tutaj, tu, albo tutaj, albo tu i tu. Zobaczymy. 20, czyli tu odpada. 20. Tu też odpada, ale tu jest za to szansa na 20. Tu zobaczymy. 50 tysięcy, czyli jakby tu było 50, to było nieźle. Czyli tu zostało 20. Będzie? Nie będzie. 50, 5. No i nie ma już, nie? I 50. Czyli puściutka. A nie, poczekajcie. Muszę wrócić. Tu jeszcze symbole. Pliki. Nie ma. Muszę tamtą jeszcze raz sprawdzić. Tam zapomniałem pliku ściągnąć. Zobaczymy, co tu w pliku jest. W ekstra, w tej tutaj ekstra grze. Jakiś eurosymbol. Plik i plik. Nie ma. Dobra. Czyli są na pewno przegrane. I następna. 5, 500 i 500. Zobaczymy tego. 5, czyli tu jest szansa na 5 euro. I tu do góry też jest szansa na 5 euro. Zobaczymy do góry. Niestety 50. I tutaj po środku, czy będzie piątka? Nie ma. 50 tysięcy. A tutaj Też 50 tysięcy, czyli tu by mogło być, ale nie ma. I na dole ekstra gra. Bank, bank i będzie trzeci bank? Nie ma, euro. Druga zdrapka do wyrzucenia. I kamera spada, bo ciągnę za kabel. Proszę bardzo. Dlaczego spadasz? Nie spadaj. Nie spadaj. Dobra. O, ładnie ustawimy. I drapiemy. 50. 50 tysięcy. Co tu się dzieje? Szansa tu jest na 50 tysięcy. 20. Proszę bardzo, tu jest szansa następna na 50 tysięcy. Co tu się wyprawia? Co tu się ludzie wyprawia? Czyli tu mamy szansę na 50 tysięcy. I tu mamy szansę. Dobra, to spróbujemy po przekątnej. 20 i z góry na dół 2 euro i tutaj na końcu 2 euro. Czyli u góry nie ma nic i w grze na dole monety, euro i już nie ma. Czyli nie mamy nic. Zbieramy to. Dobrze. Dobra, to po 2 euro się skończyły. Zaczynamy po 5 euro. Kamerka mi znowu chciała spaść. Nie wiem, dlaczego mi spada już trzeci raz. Coś mi nie daje nagrać tego odcinka. No ale to zabawa to. Trzymamy tak. Grube 500 za 5 euro. W tym okienku tutaj są twoje wygrywające liczby, twoje liczby, a tu są wygrywające liczby. Czyli zmazujemy twoje liczby, co nie? Czyli liczba 2, liczba 4 i liczba 3. Czyli to są moje liczby. Jeżeli z którychś z tych liczb będzie tutaj, to mamy obok wygraną. Więc zaczynamy z góry zdrapywać. 4. Jest wygrana. Proszę bardzo. Pierwsza jest wygrana. Jedziemy dalej. 7.
Następne 7 nie ma. 6, 8, 6, 5, 5, 8 i 1. Powiększymy. Czyli patrzymy, co jest pod czwórką. A pod czwórką jest 5 euro. Bingo. Super. I następna. Odkładamy na bok. I zmazujemy. Twoje liczby. 3, 4 i 6. 4 się powtórzyło, jak w poprzedniej. I teraz szukamy tych liczb. 2, 9, 7, 7, 5, 1, 8, 9, 2, 8. Dziękujemy pani. I następna. Twoje liczby. 1, 9 i 6. Są trzy liczby. I szukamy tych liczb. Proszę bardzo. 9, wygrana. 3, 4, 2, 8, 8, 4, 7, 5 i 2. Przechodzimy do zmazywania wygranej liczby, dziewiątki. I to pole nam dało 20 euro. 20 euro. Dobra. Odkładamy na bok. Nie zapomnijcie dać suba, jak i łapkę w górę. A będą na pewno nowe odcinki. Piszcie komentarze. Jest to nowy kanał. Pierwszy film już poszedł. 20 minut, trochę dużo. Ten film może też tak będzie trwał z 20 minut. Zobaczymy. I jedziemy z drapką. 1, 5, 3. I szukamy tych liczb. 5. Znowu wygrana. Niesamowite. Coś ta pierwsza liczba u góry daje do wygrania. 9, 8, 9, 2, 4, 6, 4 i 6. Bardzo ładnie. I przechodzimy do zdrapywania wygrywającej liczby. I wygraliśmy tutaj, proszę Państwa, 5 euro. Dziękuję bardzo.
A ta już była, czyli z czterech tych grubych jedna przegrana była, co nie? I 3 wygrane. Dobra. Następne zdrapki, jakie przygotowałem dla Was, to jest skrzynia. Skrzynia. Co tu trzeba zrobić? 3 liczby tu są. Tu gdzieś liczby są moje. A jest 7, 20 i 10. No i szukamy tych liczb. Jedziemy. 19, 6, 1, 11 i 18 i 16 i 4, 2, 15, 14, 12 i 9. Niestety nie ma nic. Nic nie trafiliśmy. Na bok nią. I następna skrzynia. Powiększę dla Was. Wygrywające liczby 17, 7 i 1. Więc szukamy tych liczb. Jest 17. Proszę bardzo. Jest 17. Ha. To zobaczymy tutaj, może będzie też coś. Nie, tu nie ma. 9. Wyżej jest 7. Dwie wygrane. Na pewno mamy dwie wygrane. Dobra, zdrapujemy obok. 13, 19, 20, jak i 18, jak i 10, jak i 8 i jak i 11, jak i 17. Jest trzecia wygrana i 6. To co? Przechodzimy do drapania dalej. 17 dał nam 5 euro. Druga siedemnastka nam dała 5 euro. I gdzieś tu, o, tu jest siódemka. I ta siódemka nam da też 5 euro. 15 euro. Dobra. Następna zdrapka. Następna zdrapka. Powiększę. Czyli z tych tutaj szkatułek, zdrapki, szkatułki, to jest ostatnia. Czyli miałem tylko 3. Jedna wygrana, jedna przegrana. Zobaczymy, co ta nam da. Dobra. 20. Wygrywające liczby. 15 i 16. I zdrapujemy. 13, 6, 12, 7, 8, 9, 14 o numer, 5 nie ma, 17 o numer, w dół, 2 nie ma, 18 nie ma i jedynki nie ma. Czyli ta zdrapka nam nie dała nic. Dobrze, kochani. Czyli na tych zdrapkach teraz w tej chwili przerwę odcinek, bo tu jeszcze zostaną wtedy na drugi odcinek złote te i siódemki. Czyli jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia i trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!